Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada 389. Funkcja suma. Wszystko, co chciałbyś wiedzieć o funkcji suma. Czyli mamy tutaj pierwszy zestaw danych, chcemy sumować sobie wartości tutaj z poszczególnych komórek. Czyli sobie po prostu piszemy równa się i funkcja suma. Ona przyjmuje kolejne liczby i tu argument, nazwa argumentów może być myląca, bo jak liczba, no to byśmy się spodziewali, że możemy podać tylko pojedynczą komórkę. A to w Excelu, gdzie tych komórek do zaznaczenia jest dużo, bywa bardzo kłopotliwe. Na szczęście właśnie tu możemy śmiało podać zakres, żeby prawidłowo sumować tak wszystkie wartości z tego zakresu. Excel sobie bez problemu poradzi właśnie z zakresami danych, z sumowaniem zakresów danych. Czyli ta nasza formuła to nie powinna być taka, tylko właśnie suma po całym tym zakresie. I funkcja suma, ponieważ jest najczęściej wykorzystywaną funkcją w Excelu, jako jedyna doczekała się skrótu klawiszowego, czyli naciskamy w komórce, gdzie chcemy wstawić funkcję suma, Alt równa się, Excel prawidłowo zinterpretował zakres, po którym chcemy sumować i wystarczy teraz zatwierdzić wynik, żeby mieć sumę. Tu obok mamy dane, ale mamy dane niepełne i jeśli naciśniemy sobie Alt równa się, to Excel zaznacza cały zakres danych również z tymi komórkami, w których jest przechowywany tekst. I to jest dla nas zakres OK. Tak, jeśli byśmy bardzo chcieli, możemy sobie ten zakres zmienić, bo w momencie, tak jak naciskamy sobie Alt równa się, Excel ma zaznaczony ten zakres, czyli wie, że czasami nie domyśli się, że tak jaki powinien być zaznaczony zakres. Ale tu się domyślił prawidłowo, bo my chcemy brać pod uwagę również te komórki tak, z tekstem, bo kiedyś tam dane zostaną wstawione. A co dla nas jest istotne? Funkcja suma po prostu komórki z tekstem oraz z wartościami logicznymi, takimi jak prawda i fałsz, tak? Po prostu zignoruje, nie będzie brała pod uwagę do sumy, tak? Ale będzie cały czas działała prawidłowo, czyli jeśli tutaj te wartości później zostaną podstawione, to automatycznie będzie się tak zmieniać, przeliczać ponownie. I tu jeszcze właśnie fajna sztuczka związana z skrótem klawiszowym Alt równa się. Jak mamy taki prostokątny tak zakres danych, który chcemy podsumować po wierszach, po wierszach i kolumnach i też mieć sumę końcową, to wystarczy zaznaczyć ten zakres danych plus dodatkowo wiersz, kolumnę i nacisnąć sobie Alt równa się. I tu odpowiednio będą podsumowane wiersze, tak, bo bez problemu tu Excel się domyśli, po jakich zakresach ma tu podsumowywać dane i nasza suma całkowita to jest po prostu suma z sumy kolumn i wynik jest prawidłowy.
naszym działaniu. O czym tu warto wspominać, że jeśli mamy zwykłe dodawanie, to zwykłe dodawanie to musi być każdy z naszych tutaj elementów, tak, które sumujemy osobno i tak możemy sobie śmiało dodawać dwie liczby, ale jeśli spróbujemy dodać tak tekst albo tak tą naszą wartość logiczną, jeszcze został mi fałsz, to samo dodawanie właśnie przy fałszu sobie poradziło, przy tekście nie. To jest tak istotne, bo wartość tekstowych Excel nie jest w stanie przekształcić na liczbę, no przynajmniej tych wartości tekstowych nie jest w stanie przekształcić na liczbę, ale tutaj fałsz jest w stanie, bo dowolna operacja na wartościach logicznych, fałsz i prawda są odpowiednio zamienione. Fałsz na 0, prawda na 1. Czyli jak ja tutaj zamiast fałszu napiszę prawda, to tutaj powinno być 925, tak, o 1 więcej. Więc tu całkiem inne działanie dodawania niż funkcji suma. To na to musimy zwrócić uwagę i jeszcze ewentualnie, co nam może się przydać, że jeśli sumujemy zakres naszych danych i do tego zakresu dodamy argument, tak, jakąś stałą liczbę, to Excel też bez problemu to sumuje. Nawet jeśli byśmy pracowali z tablicami danych, to jako ten argument to może być stałą tablicową, tu może być kilka wartości przechowywanych i też sumuje poprawnie funkcja suma, tak zarówno zakresy, jak i tutaj stałe tablicowe. I podsumowując tak, funkcja suma sumuje zakresy danych, maksymalnie tam 255 zakresów. Tyle możemy maksymalnie wstawić jej argumentów. Nigdy nawet nie zbliżyłem się do tej liczby. Tak, jako jedyna funkcja doczekała się skrótu klawiszowego Alt plus równa się, możemy zmienić zakres przy tym skrócie klawiszowym. Tak, ignoruje wartości logiczne, prawda i fałsz oraz tekst, tak, ignoruje, tak, nie bierze ich pod uwagę. Przy zwykłym dodawaniu widzieliśmy, że tak brane są pod uwagę. Jeśli Excel jest w stanie tekst, wartość logiczną przekształcić na liczbę, to to robi. Jeśli nie, zwraca błąd argumentu. Tak, i mamy też sumuje stałe wartości wpisane bezpośrednio w argumenty funkcji suma, nawet jeśli to są tablice. Czyli tutaj mamy wszystko, co powinieneś wiedzieć o funkcji suma.